Siemaneczko, ja jestem hajtv i tak jak wam obiecałem, robimy opening mojej szafki w Fortnite. Sam nawet nie wiedziałem, że ona jest tyle warta i że w ogóle jest tam tyle skinów, wow. Ale zanim do tego przejdziemy, chciałbym cię zachęcić do wzięcia udziału w giveawayu na tysiąc V-Bucksów. Jedyne tylko co musisz zrobić, to zostawić łapkę w górę, suba na kanale, dzwoneczek i napisać w komentarzu, dlaczego właśnie ty miałbyś wygrać tysiąc V-Bucksów. Do każdego komentarza przypinam serducho. No dobra, teraz to, na co wszyscy czekali, czyli idziemy do mojej szafki. Jestem pewny, że połowy skinów nawet nie pamiętam, że kupiłem, połowy skinów żałuję, że kupiłem. A jak zobaczę końcowy wynik, ile zapłaciłem, ile, ile wydałem na Fortnite'a, to się załamę. Ale wpadłem na taki pomysł, żeby zrobić taką serię, że mm, pożyczam konta od youtuberów na odcinek, sprawdzam, co mają w szafce, ile wydali kasy na Fortnite'a i jakie skiny mają. Jeżeli byś chciał taką serię, to napisz w komentarzu, że, że to jest spoko pomysł i napisz, e, od jakiego youtubera byś chciał, żebym wziął konto na odcinek i sprawdził, jaką ma szafkę. Dobra, nie przedłużamy, lecimy z moją szafką. Let's go. E, zaczynam od góry. Mamy Anielicę. Skin akurat spoko, nie żałuję. Aha, e, tutaj na ekranie wam się wyświetla, ile jaki skin kosztuje i podsumowanie. Ok? A na końcu ile w sumie wydałem pieniążków na Fortnite'a. Dobra? Dobra, lecimy. E, Anielica, nie żałuję skina, bardzo fajny. Red Knight, spoko skin. Misiek, żałuję, z chęcią bym ją zwrócił, ale jest to pierwszy mój skin, który kupiłem w Fortnite. Jest jakiś sentyment do tego skina, więc <clears throat> zostawiam. E, Hime, mega fajny skin, nie żałuję. Dinozaur, żałuję. E, Kruk. Kruk był kiedyś mega hypowanym skinem. Sam pamiętam, jak czekałem chyba tam do pierwszej w nocy na sklep, aż będzie Kruk w sklepie. I pierwsze co zrobiłem, jak się pojawił, kupiłem go. Ale żałuję, z chęcią bym go zwrócił. E, tak samo jak wyżej do czerwonego zostawiłbym, zwróciłbym. E, Lodowy Strażnik Miłości, mega fajny plecak, słaby skin. Oblivion, czyli niepamięć, mega, mega fajny skin. Zostawiamy. E, Pajęczy Rycerz. Taki tryhard trochę, ale bym zwrócił. Zwróciłbym, bo na pewno tym skinem nie gram. Strażnik Miłości ten zwykły, czyli bym zwrócił, a plecak bym zostawił. E, upadły Strażnik Miłości, mega fajny plecak, ale słaby skin. E, Wukong, to samo, mega fajny plecak, słaby skin. E, tutaj właśnie z, strój czarnej wdowy. E, wszyscy kupowali, ta też kupiłem. Osobiście słaby skin. E, tutaj tego skina dostałem od widza, którego bardzo serdecznie pozdrawiam. I, ale No zwróciłbym, zwróciłbym. Tego też kupiłem. Też bym zwrócił. Jezu Chryste. E, barwny szczelec. Też tym skinem kompletnie nie gram i bym zwrócił go od razu, jakbym miał taką możliwość. E, błyskawica. Mega fajny skin. Podoba mi się, na pewno bym nie zwrócił. E, robocik. Moim zdaniem spoko skin. Też bym go nie zwrócił. E, no i teraz cień doskonały. To jest jedyny chyba pakiet do Fortnite'a, e, który ma naprawdę mega fajne skiny. Nie zwróciłbym. E, skin mega fajny. Jordanka, super skin. Kilka edycji stylów. Mega tryhardowy skin, mega fajny skin. Zostawiamy. Pakiecik, czacha cienia, mega fajny skin, zostawiamy. Pakiet startowy, dzicz. No słaby skin, ale były chyba V-Bucksy, także kupiliśmy. E, Grind. No, słaby skin. Słaby skin, ja bym mógł, to bym zwrócił. Tutaj One U. Dostałem od widza, ale jeżeli miałbym możliwość, to bym zwrócił. E, Heidi. Mega fajny skin, tryhardowy, zostawiłbym. Iconic. No to jest Iconic, to jest taki jeden z skinów takich unikalny, e, unikalny na moim koncie, także bym zostawił. E, Jagódkę zwróciłbym, bo nim kompletnie nie gram. Kobalt, starter pack, brzydki, zwróciłbym. E, koronkę oczywiście bym zostawił, fajny skin. E, Kuno, w miarę okej, ale kom kompletnie nim nie gram. Ją, to tym skinem nie gram, tak żebym zwrócił. Złodziejkę również bym zwrócił. E, Łuna, jeden z moich ulubionych skinów, więc bym zostawił. Marshmallow, no niestety zwróciłbym. Narciarz, mega zarąbisty skin, jeden z lepszych w mojej szafie, zostawiamy. Tutaj pani Akuku, zarąbisty skin, zostawiamy. E, pani Króliczka, zostawiamy. Kruka, e, o Jezu, kruka, Plaga, plaga oczywiście zostaje. E, ptak cieni z pakietu e, Mroczne Legendy, tak? Tak? Zostawiamy, mega fajny skin. Pani Ciastek jak najbardziej ok. Dramat do zwrotu, bałwanek do zwrotu, e, Takara do zwrotu, zamaskowany cień, e, ten taki standardowy do zwrotu, e, zamieć, zostawiamy, mega fajny e, skin, dwie edycje stylu z kaskiem, bez kasku, super skinek. E, pakiet startowy, do zwrotu, do zwrotu, do zwrotu, do zwrotu. Zostawiamy mega fajny skin. Bombowe barwy.
Zostawiamy do zwrotu. Kurde, Czuks. Mega fajny skin, ja bym go zostawił, jest mega fajny. Skull Trooperka, wersja damska, mega fajny skin. W miarę okej skin, do zwrotu. E, hakerka, spoko skin, zostawiłbym. Do zwrotu. Też dostałem od widza, którego bardzo serdecznie pozdrawiam, ale bym zwrócił. E, Komando Płetwy, mega fajny skin, mega mi się podoba, zostawiamy. E, no i ten skin to pan Rurka mnie namówił do niego i żebym go kupił. I żałuję, jest brzydki. Zwróciłbym go od razu, jakbym mógł. Pakiet startowy zostawiłbym. E, Mirage, jeden z lepszych skinów do Fortnite'a, zostawiamy. Reniferka w miarę okej. Dwa razy bym się zastanowił, zastanowił, jakbym chciał go zwrócić. Do zwrotu zostawiamy. Zostawiamy. Piłkarka zostawiamy. Rusałka do zwrotu. Słabe skrzydła, słaby skin. Znaczy skin jest taki w miarę okej. Znaczy ciężka decyzja. Dwa razy bym się zastanowił. E, sa Samum zostawiamy. E, Słoneczny ptak zostawiamy. Specjalistka zwiadu. Taki tryhardowy skin, ale słaby. Taki średnio, średnio, średnio. Tutaj Bright. Do zwrotu, do zwrotu. Ciemny szczelec. Na pewno do zwrotu, kurde. Dziesiątka. Nie podoba mi się, do zwrotu. Dżunglowa zwiadowczyni. Mega, mega fajny skin. Zostawiamy. Sędzinka do zwrotu. Mikołajka do zwrotu. Komandosi zostawiamy. Króliczek do zwrotu. Latarnia Fortnite. W miarę okej skin. Pastelówka do zwrotu. Plastikowa Poboruwa. Poboruwa? Poboruwa do zwrotu. E, zostawiamy mega fajny tryhardowy skin. E, zostawiamy. No. I wojowniczka świata. Mega, mega fajny skin. World Cupowy, mega mi się podoba. Także zostawiamy. Tutaj już mamy mm, karnety, tak? Karnety. Także szybko przelecimy. Ogólnie z karnetu, szczerze, tylko skin Puma mi się podoba. Omega. Lux. Eee, z karnetów pani Demi. No i też nie ma fajnych skinów. O, elitarna agentka jest mega fajnym skinem. Fajny skin. No. O, i prędkość graniczna. Fajny skin. Reszta skinów do bana. No i taki dla zabawy, e, taki do trollowania gierek. Pan Bananek, spoko skin. Reszta e, ban. Ban. Słabe skiny. Okej. Wracamy. Jeżeli chodzi o plecaki, to szybko wam pokażę, jakie mam, bo Plecaki są głównie od skinów, także na pewno je kojarzycie, wiecie jakie mam, także szybciutko. Tarcza, skrzydła, tutaj pek, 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 pek. No, wydaje mi się, że, że nad plecakami nie będziemy jakoś e, długo tutaj rozmawiać, ale przejdziemy do kilofów. E, tutaj, burzowy błysk. Moim zdaniem to jest jeden z lepszych kilofów, także zostawiamy. E, czaszko kosa, mega fajny skin, zostawiamy. Dusza imprezy, zwrot. Garniec ze złotem, to był mój skin, który był, znaczy mój zbierak, który był mega unikalny, lecz wrócił do sklepu i praktycznie każdy go ma, bo był taki hype na ten, na ten zbierak. Także do zwrotu, kilof wyroczni do zwrotu, mroczny okruch zostawiamy, piszczałkę to od razu zwrot, e, rekin zwrot, no ten kilof może zostać, zwrot, zwrot, zostawiamy, e, gwiazdkę bym zwrócił, e, kilof od Red Knighta bym zostawił, kiełbaskę bym zwrócił, e, kostur maga bym zostawił, e, kowal losu zwrot, e, lód na patyku e, zostawiłbym, bo jest taki fajny, śmieszny. E, melomłotki. Powiem wam, że jeszcze nie miałem okazji nimi zagrać. Kupiłem je, ale nie, jeszcze nimi nie grałem, ale bym zostawił. E, Ninja Ualik bym zostawił. Topór bym zwrócił. Miecze spoko. E, ten kilof od pajęczaka zwrot jest mega mały, nie podobają mi się takie kilofy. E, strach. Kurde. On chyba darmowy. Ale jeżeli go kupiłem, to bym zwrócił. To bym zwrócił. Szpony zostawiłbym. Świetlika bym zwrócił. Wuwuzele bym zwrócił. Zamieć bym zwrócił. Zjawę bym zostawił. Żelazny dziób. Fajny, fajny zbierak. Kosę jak najbardziej bym zostawił. E, emblemat. Mega fajny skin. Lampę bym zwrócił. Łopaty bym zwrócił. Nóż i widelec bym zwrócił. E, odwrócone ostrza bym zwrócił. E, zbierak z butem i z piłką bym zwrócił. Siekierkę bym zwrócił. To bym zwrócił. I tutaj reszta skinów karnetowych, także szybko przelecimy, nie będę pokazywał co i jak, ale bym wszystko... Albo inaczej, co mi się podoba, co mi się podoba? Z karnetowych podoba mi się Nawała yy, od Lux, yy, topory. O, to jeszcze kilo marshmallow niepo, niepodliczony, nie ten. Dodaj do ulubionych, tutaj kilof z marshmallow to jest ten. Nie, on, on ten, on darmowy, on darmowy, dobre, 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 dobre. Także tyle, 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 jeżeli chodzi o zbieraki. I co jeszcze mamy? Lotnie, lotnie.
Królewski Smok. Jeżeli chodzi o casuale, e, taka lotnia jest mega fajna. Rekin jest spoko, ale bym go zwrócił. Milano. Fajna lotnia, jeżeli chodzi o casuale. Duch. Też fajna lotnia, jeżeli chodzi o casuale. Meduzę bym od razu zwrócił. To jest najgorsza lotnia ever, jaka jest do Fortnite'a. Skrzydła. Mega fajne, fajna lotnia. E, konik. Mega fajny, fajna lotnia. Pętla. Fajna lotnia od naszego ulubionego paluszka rybnego. Lotnia też jest mega spoko. Latający karp. W miarę okej. Lotnia od kruka zostawiamy. Lotnia od pana Marshmallow zostawiamy. Natarcie byśmy zwrócili. E, Arkana. Z Arkaną jest taki problem, że ja tego skina nie kupiłem. Dostałem go, znaczy tej lotni nie kupiłem, dostałem ją od Pawilka. Ale Pawilek ją kupił bodajże, bodajże za tysiąc dwieście, więc ją kupił. Więc wliczamy do zakupów moich w Fortnite, ok? Dobra. Czyli to już wszystkie skiny, reszta karnetówki, także nas nie obchodzą. Najlepsza lotnia, taka tryhardowa, to jest jeden strzał. Czarna, prosta parasolka. Dobra, lecimy dalej. Co mamy? E, tańce. Jeżeli chodzi o tańce, to mamy tak. Gładkie ruchy, chopaka, ożywieniec, robot, brokat, ciśnij dziku, elektryczny swing, gumowe kości, klep, sprawiedliwość. Ta, pomarańczowa sprawiedliwość, dobrze powiedziałem, dobrze, dobrze, dobrze. E, rakietowe koło, e, scenariusz, iconic. Podrygi, no i dobra, taki taniec mamy, mamy jeszcze zabójczy urok, bicki z pluwy, czerwona kartka, dmi wróg, do zobaczenia, drużyna mechów, flex, kosze, kuloodporna, pajacyki, powódź łez, o Jezu, jeszcze więcej, poza typu T, punkt złamania, rączki, szaka, strzały z palców, szczep z pył z ramion, syrena, szał tańca, ściągnij, ściągnij w wodzie. Co? Ściągnij w wodzie. Okej. Świętowanie, tablica z wynikiem, walka z cieniem, wiginka, wyjec, zabawa, załamka i zimne ognie. Reszta wszystko karnetowe. Tutaj wam pokazuję tak na szybko.
Dobra. I teraz malowania. Malowania są mega fajne. Mamy tak, mamy malowanie magma. Super, mega fajny, e, fajna skórka na broń. Siorb, super. Emblemat. Mm, słaby. Fajerwerki w miarę ok. Kitsune, czyli ten od drifta, spoko. Pnącza, słaby. Rdzeń, fajne malowanie. Siatka, też fajne malowanie. Tajemnica, fajne malowanie. World Cup dwa tysiące dziewiętnaście, nie grałem, więc nie wiem. Złote chmury, fajne malowanko. Żar, ananas, balonówka, bandaż, dino, gorące i zimne, hiper, arbuz, jaguar, kamuflaż, kara, kiery, kwietne, lew, linia, linia skanowania, fajny, fajny, korzystam, e, nity, nosorożec, piki, posypka, rybie łebki. Oh my god, ile tego jeszcze jest? Rybie łuski, skryta czerń, e, skrytobójca, szakal, szara zabawka, szczęściarz, świąteczny lizak, trefle, trias, z piekła rodem, zbieżność i zielona zabawka. Reszta wszystko z karnetu. No to chyba wam już wszystko pokazałem. Także tutaj macie wyniki, ile wydałem na Fortnite'a. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i bardzo bym was prosił o zostawienie łapki w górę, suba na kanale i komentarza. Zbliżamy się do stu tysięcy subków i bardzo bym prosił, żebyście byli aktywni na odcinkach, bo chciałbym wrócić, znaczy wrócić, zacząć moją karierę z odcinkami na tym kanale, systematycznie wrzucać odcinki, ale potrzebuję waszej motywacji, bo jestem osobą, która szybko się demotywuje i opluwa to i wiecie. A chciałbym nagrywać odcinki dla was, żeby wam się to podobało. Także pozdrawiam was, trzymajcie się i widzimy się na kolejnych odcinkach. Yo!